Jedziemy szybko na myjnię i później na odcinek pomiarowy, czyli musimy jechać do Niemiec niestety, także wycieczka nas czeka dłuższa, a tam jedzie właśnie Michał. Musimy go dogonić. Powiem Ci, że 2 lata temu chyba też tutaj zaczynaliśmy nagrywać materiał o tej myjni, tak mi się coś kojarzy. W poprzednim materiale co było? Audi RS3 400 koni, no i tam mamy napęd na 4 koła, no i 0-100 było 4 sekundy. Mega przyspieszenie. Jak to brzmi! <laughs> Wow. No ale myślę, że może pobić te 4 sekundy i może być mniej. Tak. Mam takie przeczucie. Mamy lepsze opony, więcej trakcji.
Będziemy grzać, palić gumy i robić czasy.
<laughs> Najwyżej trzeba będzie trochę przypalić, jak trzeba będzie, żeby rozgrzać. Ale no raczej tego też unikamy, bo auto no lepiej, żeby się nic nie zepsuło, no bo auto jest do sprzedania w dalszym ciągu. Także można nabyć ten oto klasyczek z silnikiem M50 B30 Turbo, 600 koni i 666 Nm, także jest czym jechać. A ja wsiadam w dieselka i w sumie też opłuczę swoje auto. E39 Turbo M50 B30, B30 czy B31, panie Michale?
30.
B30, 600 koni, 604 konie i 666 Nm.
604 konie.
Także jest czym tutaj jechać, a my wsiadamy i lecimy sobie do Niemiec robić pomiar 0-100 i 100-200. Tutaj z zewnątrz nagram, jak Michał startuje.
Ja nawet tutaj patrzyłem, to mam teraz jeszcze raz 5,2.
5,2.
No nie idzie skleić go.
No.
No widzisz, on zakopany jest cały czas. Widziałeś, dokąd ja laka palę?
To tak w poślizg wpada? To nie ma trakcji?
No nie idzie.
Kurde. Aha, no tak, bo tutaj widzę ślady, także tutaj...
No cały czas.
Tutaj jeszcze palił gumę?
No.
Ja pierdzielę.
Nie trzyma go.
Nie mamy trakcji. No to nie, zobaczymy sobie 100-200. Dał radę, mamy teraz 90 na godzinę i robimy pomiar 100-200. 7,48 sekundy. Także no dobre 100-200.
Ale nie mieliśmy trakcji. Czułeś?
Tak?
Nie miałem trakcji. A tu masz.
Walczył?
No walcie, nie czułeś tego?
Nie. Dobra. Robimy drugi pomiar. Jak na razie to ciężko z przyczepnością. No i jak startujemy od stówy, no to niestety, ale gubimy trakcję. Ale lecimy dalej. Także tutaj myślę, że jeszcze pobijemy ten rekord, że tak powiem. Czyli 7,48. Dobrze idzie. I 200. 7,8 sekundy. Także już jest lepiej. To myślę, że jeszcze można by było zbić trochę i będzie poniżej 7.
Ja nie mam trakcji.
No zaraz to ciężko będzie, no.
Bez sens.
No.
Cały czas to piszcie.
Będziemy wracać już, ale jeszcze zrobimy jeden pomiar na innym asfalcie, także zobaczymy, czy urwie się jeszcze. Tutaj mamy który teraz bieg? Siódmy. I zobaczcie, jakie są obroty.
Siódme.
Trochę ponad 2000 obrotów i 100 km na godzinę.
Ósme.
Ósmy bieg. Także bardzo fajnie zmienia biegi, płynnie. Dobra, dragi połączone, także od razu z GoPro będzie nagrane, jaki jest pomiar 0-100.
Im bardziej się napędza, im szybciej jedzie, tym bardziej pali gumę. Ale jak widać, skleja na dwa koła tutaj. Także mamy dwa ślady. Fajny w ogóle tutaj jest dyfer, bo mamy dyfer seryjny. Z tego co pamiętam 2.93. To jak wyszło?
Nie, co ty, zobacz, że on pali gumę, jak ja trzymam hamulec.
Aha. No tak, no już w miejscu zaczął palić. Ja nie zdążyłem kamery oczywiście włączyć, nie? Mówię, kurde, no już poleciał. Tutaj się czuję najlepiej, no za kierownicą, najpewniej, najbezpieczniej.
Siema.
Nie no, nie będziemy straszyć chyba ludzi, chyba. Uwaga. No, to jest to właśnie, to jest ten dźwięk. No, to jest piękna sprawa. Tego teraz sobie chwilę pojedziemy, żeby posłuchać tylko tego blow-offa. Też nie będziemy go katować. Czekaj, teraz mamy, dobra, zwykły tryb automatyczny. Dobra, i teraz sobie na automacie przyspieszę. O, i to jest to. Wow. Piękna sprawa. Piąty bieg. Uwaga, i teraz sobie napompujemy. O, idealnie, o to chodziło. A jak zamkniemy sobie szyby, o, jakaś szybka Honda jedzie. Niech sobie, tak. Tutaj jeszcze sobie trochę posłuchamy blow-offa. Czwarty bieg, trzeci, drugi.
Trzymaj gaz, puścij gaz teraz.
O, nie. Zapomniałem już, jak to jest, że to można tak do odcięcia. Dobra, fajnie się jeździ, ale trzeba wracać już do domu. Żony czekają nasze.
Także auto całe, zrobiliśmy pomiar. No niestety, ale opony nie kleją tak jak powinny, niestety. Trudno, ale no wiemy ile jest. Nie jest źle, nie jest źle, bo mamy tam 7 i chyba 0,4 sekundy 100-200.
Ile było?
No i
7,2 było wcześniej, kiedy...
7,2 było przed tym.
No.
No ale no mamy taką samą moc, tylko mamy inne koła, większe, cięższe. No, tam były, ale dziwne, bo tam były zimowe koła i też było zajebisty wynik. Także ja już kończę. Z Michałem się żegnam. Trzymaj się, byku, i do zobaczenia. I oby auto się sprzedało i żebyś budował kolejny jakiś projekt.
Taki jest zamiar.
No, E46 Turbo albo coś takiego.